Cześć! Wiesz, jaki niedługo będzie dzień? Wiesz, wiesz?
Jaki?
No jak to jaki? trzeciego maja oczywiście.
Masz rację, a czy wiesz, co to za święto?
E, no. E, hmm, no. No szczerze to ci muszę przyznać, że tak nie do końca. E, a, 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 a ty wiesz?
Trzeciego maja obchodzimy święto Konstytucji trzeciego maja.
O.
Jest to święto państwowe, obchodzone w rocznicę uchwalenia Konstytucji właśnie trzeciego maja.
A? Aha. <laughs> To nawet śmieszne, że trzeciego maja obchodzimy święto trzeciego maja. <laughs> A co to w ogóle znaczy ta rocznica?
To znaczy, że obchodzimy ją co roku. Co roku trzeciego maja. Tak rok w rok. Podobnie jak ty obchodzisz urodziny.
<laughs> No tak, urodziny. <laughs> Nie wiedziałem, że trzeci maj też ma urodziny. Yy, teraz rozumiem.
Skoro rozmawiamy o Polsce, to może zagramy w mały quiz.
No, rozmawiam.
Chcesz sprawdzić swoją wiedzę na temat Polski?
Uuu. No pewnie. Yy, lubię quizy i zagadki. No bo quizy to są przecież właściwie takie zagadki. A ja mam bardzo, bardzo dużą wiedzę. Zaczynaj. Jestem gotowy.
W jakich kolorach jest flaga Polski?
Banał! Flaga Polski jest biało-czerwona.
Pewnie.
No, jasne.
A powiedz mi, jaki ptak jest w godle polskim?
Ty, no przecież nie bocian. W godle polskim jest orzeł biały w koronie. A ta korona jest oczywiście złota.
Brawo! Kolejne pytanie. Jesteś gotowy?
Tak.
Jakie miasto jest stolicą Polski?
Stolicą Polski jest oczywiście Kraków. Tam jest przecież taki ogromny zamek.
Kraków był dawniej stolicą Polski, ale potem stolica została przeniesiona do innego miasta.
Co? Jak dawniej?
Nadal stolicą Polski jest to miasto. Wiesz, o którym mieście mówię?
Kraków dawniej? To, to pewnie teraz chodzi ci o Warszawę, tak?
Tak, stolicą Polski jest Warszawa.
Ech, teraz już sobie zapamiętam. Poproszę kolejne pytanie.
Dobrze. Nad jakim morzem leży Polska?
No, nad Morzem Polskim, rzecz jasna. Zawsze jak jedziemy na wakacje, to rodzice mówią: jedziemy nad Polskie Morze. Lubię tam jeździć, bo tam jest dużo piasku, na plaży. Można sobie zrobić zamki i można się w nim tarzać. I nad morzem dużo, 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 dużo lepiej smakują gofry i lody. A ja lubię takie smakołyczki.
A wiesz, jak nazywa się to polskie morze?
<laughs> Jak nazywa się polskie morze? No nie wiem, no nigdy nie pytałem. Niby jak?
Morze Bałtyckie.
Hmm.
Polska leży nad Morzem Bałtyckim.
Morze Bałtyckie. Brzmi ładnie. Yy, zapamiętam sobie, że to jest Morze Bałtyckie. Morze Bałtyckie. Yy, Okej. To może teraz ja zadam tobie zagadkę taką kulinarną.
Bardzo proszę.
No dobra. Słuchaj uważnie. Jak nazywa się taki prawdziwy polski serek, który jest wytwarzany w górach?
Oscypek?
Tak, oscypek! Ja bardzo lubię oscypka, takiego z grilla, z żurawiną. Niam, niam, niam. Ech, aż mi ślinka leci na samą myśl. Swoją drogą ciekawe, dlaczego ja tak je lubię jeść. No, nieważne. Kiedy indziej o tym pomyślę. A teraz idę do taty, bo składamy dzisiaj razem model samolotu wojskowego.
Pa, pa!
No cześć!